Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Aktualizacja, siedemnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego, szósta pięćdziesiąt sześć A M E T opublikowano, szesnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego, dziewiąta A M E T Dywaniki, siedzenia i maty podłogowe w samochodzie są narażone na wiele trudnych do usunięcia zabrudzeń. Zwykle po prostu odkurzamy tapicerkę, ale to nie usuwa plam. Plamy na dywanikach samochodowych są bardzo powszechne, ponieważ zawsze jesteśmy narażeni na rozlanie kawy, napoju gazowanego lub innego płynu, który pozostawi plamę na tapicerce. Nie powinniśmy jednak pozostawiać plam i powinniśmy je prać, aby wnętrze pojazdu wyglądało nienagannie. Na szczęście istnieje wiele produktów, które ułatwiają pranie dywanów samochodowych, wystarczy wybrać odpowiedni i postępować zgodnie z instrukcjami. Zebraliśmy więc pięć najlepszych odplamiaczy do dywanów samochodowych. jeden. Carglass Super Cleaner. Przybliżona cena czternaście dolarów i osiemdziesiąt centów. Carglass Super Cleaner jest jednym z najlepszych na liście ze względu na swoją skuteczność, wszechstronność i prostotę. Jest to również ulubiony środek wśród profesjonalnych detailerów, entuzjastów i właścicieli samochodów, których samochody mogą być bardzo brudne. Carglass Super Cleaner może być stosowany na wszystkich powierzchniach wewnętrznych z wyjątkiem szkła, paneli instrumentów i ekranów dotykowych i jest bezpieczny dla skóry i winylu. dwa. Środek do czyszczenia dywanów i tapicerki Meguiar's. Środek do czyszczenia dywanów i tapicerki Meguiar's jest zgodny z wieloletnią reputacją marki w zakresie wysokiej jakości produktów detailingowych. Produkt ten nie może być stosowany na wszystkich powierzchniach wewnątrz samochodu i jest przeznaczony wyłącznie do tkanin, jest tak samo łatwy w użyciu i tak samo skuteczny w usuwaniu plam na bazie oleju, jak na bazie wody. Meguiar's obiecuje również, że produkt ten pozostawi zapach nowego samochodu, aby naprawdę skierować dni chwały swojego samochodu. trzy. Chemical Guys. Przybliżona cena czternaście dolarów i trzydzieści trzy centy. Chemical Guys jest jedynym środkiem do czyszczenia dywanów, który reklamuje się jako zdolny do czyszczenia nie tylko pojazdu, ale oferuje również czyszczenie dywanów domowych. Ten produkt może pomóc w utrzymaniu obu dywanów w czystości. Jest to jedyny produkt na tej liście, który wymaga rozcieńczenia wodą, co oznacza, że będziesz potrzebować dodatkowej butelki z rozpylaczem, aby stworzyć rozcieńczoną mieszankę, ale ogólnie ten produkt działa dłużej niż inne. cztery.
Turtle Wax. Przybliżona cena trzynaście dolarów i dwadzieścia centów. Turtle Wax czyści dywaniki i maty podłogowe samochodu, usuwając jednocześnie nieprzyjemne zapachy, plamy i zabrudzenia w niższej cenie niż wiele innych środków czyszczących. Ten produkt oferuje takie funkcje, jak silikonowa osłona odpychająca brud, zdejmowana osłona szczotki w zestawie i eliminuje nieprzyjemne zapachy. pięć. Leather Honey środek do czyszczenia skóry. Przybliżona cena dolar czternaście dziewięćdziesiąt pięć. Leather Honey Leather Cleaner to nietoksyczny koncentrat. Po rozcieńczeniu może być stosowany do czyszczenia plam bez ostrego pocierania. Jest bezpieczny dla prawdziwej i sztucznej skóry, a także winylu. Wszystkie produkty do pielęgnacji skóry muszą być przetestowane pod kątem trwałości koloru przed użyciem, ale ten producent chwali się, że używa Leather Honey na czerwonych sofach i torebkach w jaskrawych kolorach bez żadnych problemów. Może Cię zainteresować.